Dzień dobry na dwudziestej czwartej konferencji paliatywnej i z nami pani Aleksandra,
Brodowska, witam serdecznie.
specjalistka od komunikacji.
No można tak powiedzieć, staram się.
Pani Aleksandro, jutro będą przez panią prowadzone warsztaty i to bardzo takie hmm, chyba potrzebne, komunikacja w opiece paliatywnej.
E, bardzo potrzebne. Ja co prawda zajmę się taką komunikacją od strony zespołów medycznych i zmieniającej się sytuacji, e, naszych uwarunkowań, w jakich się komunikujemy, też w jaki sposób kształcone są kadry, jakie mamy wyzwania. E, oczywiście komunikacja w każdej sferze naszego życia ma ogromne znaczenie. I co prawda powiemy sobie o kilku takich modelach, które mogą nam pomóc i ułatwić pewne rzeczy. Natomiast co jest tym korem, tym sercem tak naprawdę wszystkich tych propozycji, to jest to, co się pięknie wpisuje właśnie w tytuł tej konferencji, nie? Amor omnia vincit, czyli miłość wszystko zwycięża, dlatego że w każdej z tych technik tak naprawdę, co jest istotą, jest autentyczność, empatia i tak naprawdę koncentracja na zasobach, na możliwościach, na wspieraniu, ale też bardzo by mi zależało, ponieważ gdzieś też jest to taką moją głęboką potrzebą, żeby zaopiekować się też w, w kwestii komunikacji również osobami, które same pełnią opiekę, które mają zawody medyczne, czy w ogóle opiekują się osobami chorymi przewlekle. Dlatego, że tak naprawdę tę dobrą komunikację, której ten core, właśnie ta podstawa będzie w empatii, w chęci, w energii, jest możliwy wtedy, kiedy my sami jesteśmy w zgodzie ze sobą. I też chciałabym to zasygnalizować, nie? Żebyśmy potrafili też zaopiekować się sobą, swoimi potrzebami, odczytać te komunikaty, jakie z nas płyną, a potem jesteśmy gotowi do tego, żeby, żeby nieść pomoc innym z taką radością, jak to Rosenberg powiedział, jak dziecko karmiące kaczki.
Jeżeli chodzi o komunikację z pacjentem bądź wolontariusza, z osobą, której, no, powiedzmy sobie szczerze, w hospicjum zostało mało czasu. Czy w takiej sytuacji informować na przykład na przestrzeni czasu, ile mu czasu zostało, czy być przy tej nadziei?
Nadzieja zawsze. Można żyć i można umierać z nadzieją i można z nią też odejść. I tutaj myślę sobie, nie ma takiej jednej prostej intru-, instrukcji. Tak naprawdę warto jest właśnie otworzyć się na kontakt i na potrzeby tej osoby, z którą się, y, komunikujemy. E, co bardzo jest w ogóle bardzo ważne i, i piękne pytanie, dlatego że my ludzie tak mamy dosyć często, że w sytuacjach, które są wyzwaniem, e, bardzo cz-, mamy taką potrzebę, żeby, mm, coś mądrego powiedzieć, coś, e, sensownego móc zrobić, e, coś, czym, czemuś zaradzić. A osoby, które pracują w takich rzeczywi-, takiej rzeczywistości, no nierzadko mierzą się z tym, że no cóż mądrego można powiedzieć, tak? Co jeszcze mogę zrobić? A no właśnie, to jest to, że nie zawsze mogę wyleczyć, natomiast zaopiekować mogę się zawsze. I żeby to było skierowane na potrzeby osoby, którą się opiekuję, a nie było tym, co jest tak naprawdę we mnie do zaopiekowania, to potrzebna jest ta świadomość i otwartość na to, żeby odczytać komunikaty i je wydobywać od osoby, którą się opiekujemy, nie? Czego ona tak naprawdę potrzebuje. Bo czasami też jest tak, że praktyka pokazuje, że w momencie, kiedy jesteśmy u kresu życia i jesteśmy tego świadomi, bo to oczywiście bywa różnie, e, to zakres naszych potrzeb się zmienia i nierzadko wcale nie jest, e, jakby kompatybilny z tym, co my sobie wyobrażamy na temat tych potrzeb, nie? Czasami dla kogoś tą potrzebą jest na przykład jeszcze kogoś albo coś zobaczyć, albo coś poczuć, albo coś posmakować, albo coś powiedzieć. To naprawdę bywa różnie. Tak jak my jesteśmy różni, e, my opiekujący się, tak w momencie, kiedy jesteśmy na etapie odchodzenia z tego świata, też się troszeczkę od siebie różnimy, chociaż są pewne elementy spójne.
Jak w takim razie, jaką radę by miała Pani dla osób, które no, zawodowo pracują z osobami paliatywnymi? Jak one mają się z nimi na przykład komunikować, żeby to ich samych nie obciążało?
Mhm. To jest kolejne piękne pytanie, za które dziękuję. <laughs> E, dlatego, że tutaj też po pierwsze starałabym się nie udzielać rad, chyba że ktoś by bardzo o to poprosił, kto się opiekuje konkretną osobą.
Natomiast w takiej dłuższej perspektywie, co jest ważne, to też poukładać samego siebie, nie? Na dzień dobry. E, jaki ja mam stosunek do życia, do śmierci, jakie mam przekonania na ten temat, jakie mam wyobrażenia, jakie są, e, swego rodzaju triggery czy takie wyzwalacze, które powodują we mnie jakieś trudne emocje w związku z tym, że jestem w relacji pomagania, w związku z tym, że jestem w kontakcie z osobą, która odchodzi z tego świata, nie? Czyli najpierw jakby poukładanie siebie, swoich emocji, przekonań, dlaczego w ogóle to robię, jakie są moje, e, pobudki. E, bo też, e, warto to podkreślić, że my pracując w takich obszarach pomocowych, nierzadko, e, chyba sobie nie uświadamiamy tego do końca, że czasami w ciągu jednego takiego dyżuru, e, medyk może doświadczyć potencjalnie traumatycznych, e, różnych sytuacji, e, zdecydowanie na tyle dużo, że osoba, która gdzieś żyje w innej rzeczywistości, czasami w ciągu życia tyle nie doświadczy śmierci, tragedii, łez, umierania. A osoby, które się tym zajmują, mają to tak jakby w pigułce, nie? Więc z jednej strony rzeczywiście jest to sprawa dla superbohatera, em, a z drugiej strony tym bardziej obowiązek, żeby móc pomagać, warto zadbać najpierw o siebie. I tutaj moglibyśmy posłuchać pań stewardess, które robią nam instrukcje, prawda? Przeprowadzają taki instruktaż przed wylotem samolotu. Pierwsze pytanie, e, dla kogo, kto, komu pierwszemu maska na twarz? Mamie czy dziecku? No mamie, nie? Bo, bo jeżeli mama nie będzie w stanie, to kto dziecku pomoże, nie? I bardzo podobnie jest właśnie w tej sytuacji, kiedy się długoterminowo czy zawodowo opiekujemy kimś, e, w takich, w takiej rzeczywistości. Tym bardziej, że tutaj też warto wziąć pod uwagę, że to nie tylko ten pacjent jest tą osobą objętą opieką, ale on też jest w jakiejś rzeczywistości, nie? W jakimś układzie rodzinnym, e, re-, bliskich relacji i tam też dużo, dużo różnych rzeczy się ważnych zmienia, takich na co dzień. I czy my jako psychoonkologowie, czy op-, osoby, e, e, opiekujące się, czy pielęgniarki zdajemy sobie sprawę, że ta rodzina, to najbliższe otoczenie jest tym pacjentem drugorzędowym. E, więc pacjent nie działa, że tak powiem, e, w oderwaniu od tego, w czym żyje, tylko warto zobaczyć to w taki pielęgniarski, holistyczny sposób, trochę z dystansu, żeby zobaczyć całość, no ale oczywiście w momencie, kiedy tym głównym celem jest pacjent, em, no oczywiście sfokusować się na tych potrzebach, gdzie jest bardzo prawdopodobne, że ten czas jakby bardziej się obkurcza, nie? Że tutaj troszeczkę trzeba te priorytety zmienić, ale też potrafić podążać za tym pacjentem, nie?
No to jeszcze kontynuując to pytanie, chciałbym zapytać Panią, jak nie przenosić emocji z pracy do związków rodzinnych, do relacji z osobami bliskimi? Jaką radę by Pani miała do osób pracujących zawodowo w paliatywnej opiece?
Mhm. Tutaj w zasadzie też moglibyśmy wrócić do tego, co powiedziałam na początku, że bardzo ważne jest, czy jesteśmy w takim zawodzie, czy w ogóle, jak funkcjonujemy, żeby w życiu też nauczyć się samego siebie. Czyli instrukcji obsługi samego siebie. Że na przykład, jeżeli jest mi smutno, jeżeli jestem przeciążona czy przeciążony, to co się ze mną dzieje? Co mi mówi moje ciało? My to bardzo często lekceważymy, a ono często mówi powoli, subtelnie, cichutko, aż w końcu dochodzi do takiego wrzasku, że gdzieś się somatyzujemy, że po-, spada nasza odporność, pojawiają się różnego rodzaju dolegliwości. Więc przede wszystkim umieć odczytać te sygnały, nie? Jak już jestem poukładana z tym, co robię zawodowo i co tam się wydarzyło i potrafię odczytać te swoje emocje i się nimi zaopiekować, wtedy łatwiej jest mi je zaparkować przed pracą, kiedy idę do domu, chociaż oczywiście jesteśmy ludźmi i sama świadomość, że to, co się dzieje tutaj, moja frustracja, czy ta, to moje zmęczenie, czy ta potrzeba izolacji jest związana z czymś konkretnym, co się zadziało wcześniej, a nie tu i teraz, gdzie coś staje. I jeżeli nie jestem tego świadoma, to drobna rzecz może być jakimś triggerem, prawda, do wybuchu, nie? No to jest dosyć częsta sytuacja, kiedy medycy sami się zastanawiają, kurczę, jak to jest, że tu jestem taka miła i uśmiechnięta dla wszystkich wkoło i całego świata, tylko wejdę do domu i już po prostu, <laughs> jak to młodzież mówi, lajony, <laughs> tak? Czyli to, to mi się nie podoba, tamto mi się nie podoba, no ale jeżeli zaopiekuję się samą sobą, samym sobą, podejdę do siebie z życzliwością, rozpoznam te momenty, to łatwiej będzie mi tym zarządzać. Jeżeli tak zdecyduję, można to zrobić, ale to oczywiście jest proces. I to jest tak jak ze wszelkimi różnymi technikami. One działają wtedy, kiedy się ich używa, nie? Bo my czasami bardzo dużo wiemy, mądre rzeczy czytamy, oglądamy świetne materiały. No ale dopóki nie wejdziemy w tą rzeczywistość, jeżeli wchodzę w akcję, decyduję, że będę coś konkretnego wykonywać inaczej niż do tej pory, albo mam tę ciekawość, żeby rozpoznać to u siebie, to też warto mieć dla siebie tą czułość, dać sobie czas, przyjrzeć się, czasami poprosić profesjonalistę, żeby to było bardziej efektywne. No i wtedy jest szansa, żeby to sobie poukładać inaczej.
A to, czego nie wiemy, możemy kierować się do Pani w celu uzyskania odpowiednich informacji.
Możemy wspólnie razem tę przygodę zacząć i próbować podążać za tym też jak najbardziej.
Czy gdzie można Panią, czy i jak i gdzie można Panią szukać, jeżeli będę potrzebował takiej rady?
To jest niesamowite, bo Pan zadaje same bardzo dobre i ciekawe pytania. Dlatego, że ja działam w wielu obszarach I tak naprawdę dosyć sporo jeżdżę po Polsce w tej chwili ze szkoleniami z symulacji medycznej, w którą też włączamy, ponieważ też jestem po psychoonkologii, włączamy te elementy komunikacji. Generalnie mam swoją firmę, która nazywa się Aura, młodziusieńką, od niedawna, od roku, więc moja firma jest na Facebooku. Moje dane są tam też przekazane do publicznej wiadomości. Gdyby była taka potrzeba, to jak najbardziej zapraszam. A na co dzień w tej chwili pracuję też w Uczelni Medycznej imienia Marii Curie Skłodowskiej w Warszawie jako wykładowca, profesor uczelni. Chociaż do tego nie jestem za bardzo przywiązana do tytułu akurat, ale no tak formalnie to wygląda.
Serdecznie dziękuję za rozmowę.
Dziękuję pięknie.
Dziękujemy. Moim Państwa gościem była pani Aleksandra Brodowska.
Dziękuję pięknie.
Dziękujemy.